Siema, co ja mam myśleć teraz? Czy powinienem mieć fajną przyjaciółkę, która mnie rozumie? Czy nie wiem, co ja mam robić? Czy mam być z jaką mam być dziewczyną? Tak, chcę mieć jakąś fajną dziewczynę. Jedna z innej szkoły trochę, ale wolę gadać z Emilką teraz. Po prostu wolę z Emilką gadać teraz. Teraz to wolę gadać z Emilką, tyle wam powiem. To jest fajna przyjaciółka. Tak, fajna, mega zajebista. Po prostu chcę, czyli gadał naj, jak najbardziej z Emilką. Czyli Emilkę poznać. Albo, albo możliwe, czy się zakochać w niej. Nie wiem. Jeszcze zobaczę, co się wydarzy. Nie wiem wszystkiego. Nie, ja chcę wiedzieć, czy Emilka coś do mnie czuje, czy nie. To na tyle, papa.